Jak prowadzić relacje z kobietą, aby nie zostać zdradzony, aby kobieta się z tobą nie rozstała, aby kobieta nie straciła tobą zainteresowania, aby po, za miesiąc, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pół roku, rok, dwa lata ci nie powiedziała, że ona jednak tego nie czuje i jednak chce się rozstać. E, być może jesteś, byłeś w takiej sytuacji, e, być może chcesz się przed nią uchronić. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że no też się dużo do mnie chłopaków zgłasza, którzy właśnie zakończyła się ich relacja długoletnia, długomiesięczna, właśnie albo przez zdradę kobiety, albo właśnie przez mm, to, że kobieta straciła nimi zainteresowania i już nie chciała dalej z tym mężczyzną być. E, no dzisiaj ci mężczyźni, przynajmniej część z nich jest, są moimi podopiecznymi, dzisiaj są w świetnych relacjach, mają świetne związki, e, mają już nawet małżeństwa, nowe małżeństwa, czy, czy świeże małżeństwa, mają rodziny, bo w ciągu sześciu lat, e, bo dla osób, które mnie w ogóle nie znają, Tom Gac z tej strony trener relacji damsko-męskich, e, od sześciu lat pomagam mężczyznom w ich relacjach z kobietami, stworzyłem, pomogłem stworzyć kilkanaście małżeństw, rodzin, każdy z mężczyzn, który ze mną pracował, e, pracuje, ma dzisiaj satysfakcjonujące relacje z kobietami. Zresztą opinie, rezultaty, co ja, co ja będę gadał? Opinie, rezultaty możesz sobie posłuchać sam w linku poniżej, wchodzisz właśnie, tam masz opis, w opisie, tak, opinię, wchodzisz to, co teraz widzisz i możesz sobie przejrzeć wideo, rekomendacje, wywiady z moimi podopiecznymi, jest tego mnóstwo, bo tak jak mówię, ponad czterysta facetom już pomogłem, a zajmuję się tym sześć lat, więc, więc, więc tak to wygląda. No dobra, lecimy sobie z tematem. Co jest takim ważnym aspektem ku temu, żeby po prostu nie było sytuacji, w której dziewczyna, kobieta, może twoja żona, może matka twoich dzieci za miesiąc, dwa, trzy, rok, dwa lata, pięć lat ci powie, że ona chce się jednak rozstać, że nie chce już z tobą być, albo żeby nie było sytuacji, w której zostaniesz zdradzony. Musisz wtedy, musisz przede wszystkim umieć prowadzić relację, musisz przede wszystkim umieć prowadzić kobietę. Mm. To jest absolutna podstawa. Jeśli ty jako mężczyzna, bo zacznijmy sobie od tego, że w zdrowej, normalnej, fajnej relacji, jeśli kobieta jest wartościowa, jest piękna, jest inteligentna, e, oczywiście można teraz powiedzieć, że o, no nie jest wartościowa, jeśli zdradziła. No ogólnie tak, ogólnie tak, natomiast też, wiesz, e, wyobraź sobie sytuację, w której e, kobieta jest wartościowa, jest piękna, ma powodzenie wśród facetów i ma męża, załóżmy, albo ma faceta, ma narzeczonego. I wyobraź sobie, że ten narzeczony w ogóle jej nie poświęca uwagi, mm, nie wiem, gra w gry komputerowe, seks to jest w ogóle raz na miesiąc albo raz na dwa miesiące, nie, po, nie wykazuje zainteresowania tą kobietą, e, nie pokazuje jej, że ona mu się podoba. Mm, no i tyle. I ona na przykład, nie wiem, w ferworze jakiegoś słabo, jeszcze do tego dochodzą kłótnie, i ona na przykład w ferworze jakiejś tam powiedzmy słabości, mm, może imprezy, może trochę alkoholu, może nie wiem, jakiś kolega z pracy, e, nie wiem, ona z nim pisze, no i e, niestety e, zdradza tego swojego obecnego faceta. No i teraz czyja to wina? No myślę, że jakby każdy ma trochę tej swojej winy.
Kobieta no przede wszystkim w tym, że to zrobiła, natomiast wiesz, z drugiej strony, jeżeli kobieta nie czuje się kochana, nie czuje się doceniana, nie czuje się, mm, nie czuje się seksualnie wartościowa, powiedzmy, dla tego faceta, albo właśnie czuje się zbyt bardzo, czyli za bardzo facet ją stawia na piedestale i nie jest taki męski, bo jest taki troszkę taki pizduś, e, ponieważ e, wszystko robi, wiesz, płaszczy się przed kobietą, żeby kobiecie było jak najlepiej, no to też nie jest zachowanie, które zainteresuje e, kobietę, ponieważ e, w ten sposób pokazujesz, że jesteś niżej niż ona, a kobieta fajna, wartościowa, inteligentna zawsze szuka faceta, który jest wyżej niż ona, w tym sensie, że mm, kobieta fajna, inteligentna, wartościowa, tak jak już e, powta- mówię, mówiłem, mm, wiesz, ona szuka faceta, który ją poprowadzi, który ją pomoże. Oczywiście, e, taka kobieta też ci się za tym odwdzię- odwdzięczy. Odwdzięczy się chociażby tobie tym, że e, nie wiem, ugotuje ci obiad, dba o ciebie, zrobi pranie, posprząta, e, fajna, fajny seks będzie, tak, między wami. Mm, ty oczywiście na przykład poprowadzisz kobietę w tym i wykażesz się w takiej męskiej sferze, czyli nie wiem, zawieziesz jej samochód, który jej się popsuł, do mechanika, e, albo naprawisz w ogóle ten samochód, e, za, zajmiesz się, nie wiem, popsutą pralką, tak, czy, czy wynajmiesz kogoś, żeby ktoś się tym zajął, czy, czy sam to naprawisz, jeśli masz takie umiejętności. No ja na przykład <laughs> pralki bym ci nie umiał za bardzo naprawić, natomiast najwyżej bym zadzwonił do fachowca. No i widzisz, i, i to są takie właśnie rzeczy, albo nie wiem, chociażby, nie wiem, jedziecie samochodem, stłuczkę macie, nie? Jakiś nie, niegroźny wypadek, no to powiedzmy, wiesz, kobieta wtedy panikuje, kobieta nie wie, co zrobić, kobieta jest bardzo emocjonalna, kobieta się troszkę nawet przestraszy całej tej sytuacji, ale jesteś ty, mężczyzna, który mówi: kochanie, spokojnie, uspokój się, zaraz to, zaraz sobie z tym poradzimy, zaraz to ogarniemy, nie przejmuj się, zaraz tutaj przyjedzie odpowiednie służby i nam, i nam wszystko pomogą, nie przejmuj się, już do ciebie jadę, albo jak jesteś z nią, no to ją uspokajasz na miejscu, tak? To jest właśnie to prowadzenie kobiety, to jest właśnie to pokazanie tej swojej wyższości, wyższości jako mężczyzna w sferach męskich, tak? I potem oczywiście możesz na pewno być pewny, że kobieta ci się tym odwdzięczy i mm, no i na pewno czeka ciebie, e, wiesz, troska tej kobiety, obiady, kolacje, e, zainteresowanie tej kobiety, e, fajny seks i tak dalej, nie? Mm, więc o tym musisz pamiętać, o tym musisz pamiętać, czyli te prowadzenie tej kobiety, nie? Tylko jak się teraz tego nauczyć? Jak, yy, jak, jak ty masz w ogóle tą kobietę prowadzić? No nie jestem w stanie ci w tym wideo odpowiedzieć na, te, na ten materiał, bo byłby to, byłoby to kilkugodzinne chociażby wideo. Materi- więcej materiałów na temat, jak prowadzić kobietę, jak w ogóle relacje, jak w ogóle związek prowadzić, jak, zainter- jak interesować kobietę. Masz yy, w moich, na moich... Mam ponad osiemset filmów na YouTubie, ok? <laughs> Umówmy się, więc jest tego naprawdę dużo, możesz sobie te filmiki zobaczyć. Natomiast prowadzenie kobiety jest cholernie ważne i jeśli do tej pory ci nie wychodzi praca z kobietami, nie jest tak, jakbyś tego chciał, być może właśnie spotkała cię sytuacja, w której rozstałeś się z kobietą, bo ona straciła tą zainteresowanie, albo nie wiesz, jak z tymi kobietami rozmawiać, jak zacząć rozmowę, to naprawdę pora to zmienić. Dlaczego? Dlatego, że Mm, kurczę, no niestety nikt nas tego nie uczy. Tak naprawdę ja uważam, że tak, takie relacje damsko-męskie, e, jak dla mężczyzn i oczywiście dla kobiet również, powinno nas się tego uczyć w szkole. Dlaczego? Dlatego, że nie ma co ukrywać, ale relacje partnerskie, tak, my mężczyźni z kobietą i kobieta z mężczyznami, z mężczyzną, no to, to jest jedna z najważniejszych sfer naszego życia. To było od zawsze, od tak naprawdę narodzin ludzkości. Zawsze facet i kobieta łączyli się w parę, tak? Następnie y, płodzili potomstwo i, i tak ewolucja e, wygląda. Zresztą sam wiesz, jak to, jak to wygląda. No i teraz, jeżeli ty jako mężczyzna, zdrowy, silny, normalny mężczyzna, który sobie radzi w życiu, tak, lepiej czy gorzej, brakuje tobie tego elementu, tego jednego z najważniejszych elementów, e, jednego z najważniejszych elementów w życiu, czyli mm, kobiety, fajnych relacji z kobietami, czy z jedną kobietą, fajnego związku, to ty jako mężczyzna jesteś niepełny. Po prostu jakoś jest, jako mężczyzna jest, jesteś i zawsze niepełny będziesz. Dlatego nie rób czegoś takiego, że relacje z kobietami odkładasz na dalszy plan, bo uwierz mi, że jeśli będziesz to odkładał na dalszy plan i odkładał i odkładał, to nim się obejrzysz, będziesz miał pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat i ty tak naprawdę zostaniesz kawalerem i będziesz naprawdę pluł sobie w brodę, że mogłeś coś z tym zrobić, ale z tym nic nie zrobiłeś. Dlatego poznaj mm, właśnie kobiecą psychikę, czyli to, czym ja się specjalizuję, jak umysł kobiety funkcjonuje. Jeśli ty wiesz, jak umysł kobiety funkcjonuje, ty rozumiesz kobietę, ty wiesz, jak ją prowadzić, ty wiesz, czego ona chce, czego ona nie chce, ty wiesz, za jakie sznurki pociągnąć, żeby dostać od kobiety to, co chcesz, na przykład jej zainteresowanie, jej zakochanie się w tobie i tak dalej, tak? Wiesz, jak te zainteresowanie utrzymać długoterminowo. To są naprawdę bardzo ważne rzeczy. I tak jak mówię, jeśli ty tego nie wiesz, no to też nie licz na to, że twoje relacje będą fajne, szczególnie jeśli do tej pory ci to nie wychodzi, nie wychodziło. Więc to jest to. Tak jak mówię, ponad osiemset filmów na moim YouTubie. Chcę, żeby ten filmik był taki motywacyjny, chcę, żeby ten filmik dał ci trochę do myślenia, chcę, żeby ten filmik dał ci takiego kopa w dupę, nie? Że, że trzeba coś z tym zrobić w tych twoich relacjach z kobietami, bo samo się nic nie zmieni, a tak jak mówię, jeśli ty czy coś z tego nie zrobisz, z czymś z ty, jeśli ty nie zrobisz z tym nic, to nikt za ciebie tego nie zrobi. Ja na przykład mogę ci pomóc przez filmiki, jakie tutaj udostępniam całkowicie za darmo lub e, w jakiś inny sposób, o którym zaraz ci powiem. Mm. Ale to ty musisz pociągnąć za, że tak powiem, za spust, nie? To ty musisz pociągnąć za spust i, i tyle. Bo jeżeli tego nie zrobisz, to uwierz mi, że będziesz sobie pluł w brodę, miną lata, miną miesiące, a ty będziesz wciąż sam, a pan, tak jak powiedziałem, będziesz niepełnym mężczyzną. Zawsze w życiu każdego mężczyzny, od tak naprawdę odkąd żyjemy, było tak, że była kobieta. Jest potrzebna kobieta. Jeśli tego nie ma, będziesz niepełnym mężczyzną. Możesz mieć wszystko, możesz mieć hajs, możesz mieć samochód, możesz mieć mieszkanie, możesz mieć znajomych, ale nie masz kobiety, nie masz stałej, fajnej relacji, no to jesteś tak naprawdę w dupie, nie? No bo, no bo nie ma co się oszukiwać, sam, sam wiesz, sam, sam wiesz, jak to wygląda, nie?
Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że mnie słychać teraz. Nie wiem. Dobra, tak czy inaczej, zapraszam na in-, do innej mojej treści, żebyś nauczył się tego kobiecego prowadzenia, tej kobiecej psychiki. Kurczę, no dobra. Żebyś nauczył się tej kobiecej psychiki, tak? Zapraszam do innych moich treści. Możesz sobie pobrać za darmo e, właśnie kurs, w którym rozmawiam z dziewczyną przez telefon, następnie tą ana- rozmowę analizuję. Link do pobrania znajdziesz sobie poniżej. Następnie też Cię zapraszam na mojego Instagrama, gdzie jestem bardziej aktywny, gdzie się więcej udzielam. E, Tam Cię też bardzo serdecznie zapraszam. No i przede wszystkim, jeżeli właśnie chcesz przyspieszyć sobie naukę tej kobiecej psychiki, tego prowadzenia kobiety, jeśli chcesz w końcu coś zmienić w swoich relacjach z kobietami, zapisz się na pierwszą darmową rozmowę ze mną. Jeden na jeden jest taka pierwsza darmowa rozmowa zupełnie za darmo ze mną. Link znajdziesz do niej poniżej w opisie pod tym wideo. Teraz widzisz to, co widzisz, klikasz w ten link, wybierasz dzień i godzinę, która Cię interesuje, wypełniasz krótką ankietę, aby móc się przygotować do naszej rozmowy i zobaczymy się w takiej rozmowie. Coś Ci doradzę, opowiesz mi troszkę więcej o swojej sytuacji, a ja Ci powiem, gdzie popełniasz błędy i co powinieneś zrobić, żeby te błędy jak najszybciej naprawić i żeby znaleźć docelowo fajną partnerkę i umieć ten związek utrzymać. Powiem Ci również, w jaki sposób mógłbym Tobie pomóc, jeżeli pomóc będę w stanie, jeżeli Ty też będziesz chciał o tym posłuchać, nie będzie z tym żadnego problemu. Zapisz się, jest to zupełnie za darmo, a kto wie, być może od tego właśnie kroku, od tej właśnie rozmowy Twoje relacje z kobietami nabiorą tempa i Ty po prostu coś w tym zmienisz i kto wie, może od tej rozmowy zależy właśnie to i ta rozmowa wpłynie na to, że za pół roku, za rok czasu będziesz w świetnym związku, może już będziesz w narzeczeństwie, może już będziesz w małżeństwie, może odbudujesz swoją relację, może odzyskasz zainteresowanie kobiety, które utraciłeś. Kurczę, nie wiadomo, nie wiadomo, a spróbować warto, tym bardziej, że jest to za darmo. Link do zapisu poniżej. Dzięki bardzo, cześć. Jeśli Ci się podobało, kciuk do góry, subskrypcja, no i zapraszam do sprawdzania innych moich treści. Cześć.